Stanisława w Bończy przyjęła nominację od Koła Gospodyń z Bończy Kolonia. Za to dziękujemy. Dziękujemy, bo chcemy po prostu pomagać drugiemu człowiekowi i wykonamy 10 przysiadów lub pompek i złożymy odpowiednią ofiarę na ten szczytny cel. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Brawo! Zadanie zostało wykonane pomyślnie, wszyscy przeżyli. I nominujemy następujące grupy do dalszych zadań. Koło Gospodyń Wiejskich z Bończy, Sołtysa wraz z Radą Sołecką z Bończy, Koło Łowieckie 27 Rogacz z Bończy, Agroturystykę Doman z Bończy, naszą gorzelnię z Bończy z kierownikiem i pracownikami.